Cześć, witam. Z racji, że nic nie znalazłem w internecie na temat sprzęgła przeciążeniowego od Fortschritta T088, postanowiłem coś nagrać. Dla tych, co nie wiedzą, ponieważ niektórzy po prostu to wywalają i wstawiają łączniki i sprzęgło na wałku, a widzę, że nie naprawiają tego, bo nawet w katalogu to występuje jako część cała, nierozbieralna. Mianowicie już tłumaczę. Po odkręceniu wszystkich tych tam stopów podporowych, tego właśnie stąd, tak to przychodzi. Mamy nakrętkę na 4 oczka. No po dorobieniu klucza specjalnego nic to nie dało. Tu jest zabezpieczenie na imbusa, trzeba to odkręcić. I trzeba pamiętać, że ta nakrętka ma lewy gwint. Po dobroci się nie dało, więc była przyspawana taka rura. No i po paru mordach się udało to odkręcić. Wygląda to tak. Ja akurat tu miałem tarczę spaloną, to była tarcza, o, coś takiego. To zostało z tego, no już nieważne. Dobra, następny etap to jest, o, po otworzeniu są tu 8 kulek. Tych 8 kulek, no to już poszły do mycia akurat. Latają w tym koszyczku i to dociska wszystko. A te 8 kulek, a żeby to wyciągnąć jedną ręką, bo tylko telefon, aż się dało. O, idzie. Są tu talerze sprężyste. 3 sztuki. I ja właśnie miałem jedną pękniętą. Były tak złożone. Jedna druga, a to w ten sposób. Ja miałem to pęknięte i dlatego te kulki opadły i nic sprzęgło nie trzymało. W internecie wyczytałem, że ludzie wstawiają właśnie, nawet chyba nie, no nie idzie tego dostać, wszędzie byłem. Nawet w Lubawie, tam gdzie składają te rozrzutniki. I jest coś takiego od Sipmy w podbieraczu jest, albo w przekładni głównej, zaraz za kołem zamachowym. Wymiary są inne, Ale myślę, że jak wstawię właśnie dwie podkładki z Sipmy i właśnie zostawię te stare, bo na tym tu chodzą właśnie te kulki, te 8 sztuk, to myślę, że będzie wszystko grać. Złożę, zobaczę. Nie wiem, jak to będzie. Tarczę sprzęgłową dorobiłem, akurat miałem w garażu, chyba też z Sipmy. No to była za duża, no to trochę szlifierką podrobiłem i powinna pasować. Także myślę, że komuś pomogłem, jak to rozebrać, bo też miałem inne wyobrażenie, że tam jest sprzęgło jak w Bizonie na podajniku, a tu jednak jest coś takiego mądrzejszego. Także tu trzeba pamiętać, pamiętajcie, że to jest lewy gwint. Coś takiego. Myślę, że pomogłem. Pozdrawiam.